I ostatnie piwo, i ostatnie piwo w, w kontynuacji. Kurde, światło masakra. O, teraz będzie dobrze. I ostatnie piwo, y, które piję w kontynuacji, to jest Czarny Wdowiec z e, Piwoteki. Ja już to piwo piłem w Warszawie, ale niestety tam było fatalne warunki, fatalne nagłośnienie. Jeszcze piwo było zimne, a my byliśmy zmęczeni, więc e, postanowiłem tutaj nagrać drugi raz. Ciekaw jestem, czy będzie coś słychać w ogóle. Piwo wygląda tak, jest czarne, więc tutaj wszystko jest jakby na miejscu. Jest przyjemny aromat amerykańskie, amerykańskiego chmielu, chyba bym powiedział, że Simcoe. Ale nie tylko. Eee, jest amerykański chmiel, jest taki lekki słonecznik, generalnie wszystko ok. W smaku jest dość wytrawne, jak dry stout. Wyraźna goryczka. Goryczka jest bardzo długa. Kawowa, palona, taka popiołowa. Nawet lekko piekąca. W Warszawie ono mi nie smakowało, była strasznie zalegająca ta goryczka, nieprzyjemna. Ale chyba tam było za zimne to piwo. Natomiast tutaj da, daje radę, daje radę. Jest rzeczywiście mocna goryczka, jest, yy, mówię, jest piekąca, taka gryząca trochę. Powiem szczerze, że yy, nie znam szczegółów, jeżeli chodzi o to warzenie tego piwa, ale jak przeczytałem dzisiaj na yy, smakach piwa, że tam dodawano ekstrakt chmielowy, no to to jest kurwa trochę niezgodne z duchem craft jak dla mnie. Eee, nie, nie widzę takiej potrzeby. Eee, i, ta, I przez to może ta goryczka jest taka nie do końca szlachetna. Natomiast generalnie nie jest źle. Jest wytrawna, ale jest troszkę tej czekolady, więcej kawy. Taka, taki piekący chmiel, piekąca goryczka. Jest zdecydowanie jednowymiarowe, ale to akurat nie byłoby złe, bo ta goryczka jest strasznie długa i taka trawiasta, łodygowa, taka jakbym gryzł gałązkę jakąś po prostu. Ale generalnie nie jest źle. Można, można to piwo smakować, ale nie wiem, czy pół litra bym wypił z przyjemnością. Bo jednak jest męcząca ta, ta gorycz, taka właśnie gałązkowa. Wasze zdrowie, zdrowie kolejnego browaru kontraktowego Piwoteka. No i do zobaczenia. Teraz po tym, po tym piwie się przenoszę do zupy.